Już niebawem zobaczymy świetny prawdopodobnie program Paradise Hotel, którego prowadzącą jest Klaudia El Dursi. I tak z perspektywy właściwie twojej chciałam zapytać, ponieważ wy, mam wrażenie, idziecie taką podobną ścieżką, obie zaczynałyście w tym samym programie, obie świetnie radzicie sobie w show biznesie. Jak oceniasz rozwój jej kariery?
Nie mam zielonego pojęcia, jakby poznałam Klaudię, lubimy się, życzę jej jakby jak najlepiej. Cieszę się, że jej kariera się potoczyła dużo szybciej niż moja, bo ona od razu po Top Model dostała program, a ja jednak ta moja droga była troszeczkę dłuższa. Ale cieszę się bardzo, naprawdę. Ja uważam, że powinniśmy się wszystkie wspierać. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał ten program. Jest porównywalny do Love Island, więc jestem bardzo ciekawa, ale my byliśmy pierwsi, więc teraz oni będą do nas porównywani, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. To widz oceni.
Ale rozumiem, że nie boisz się tych porównań do Klaudii.
Nie, absolutnie nie. Totalnie jesteśmy zupełnie inne, totalnie. Więc nie wiem, jak można nas w ogóle porównywać. Absolutnie się tego nie boję.